Pani Marszałek, Wysoka Izbo, poseł sprawozdawca Jaskulski słusznie powiedział o tym, że PiS, odchodząc od władzy, zostawił Trybunał Konstytucyjny w stanie ciężkiej choroby. Natomiast nie jest prawdą, że te projekty będą lekarstwem na tę chorobę. Te projekty są po prostu inną chorobą, która ma zastąpić tę, która toczy Trybunał Konstytucyjny obecnie. To, co Platforma chce zrobić, to wyleczyć dżumę cholerą. Zmienić sytuację, gdzie mamy Trybunał pisowski, na sytuację, gdzie mamy Trybunał platformerski. I z perspektywy zwykłego człowieka, zwykłego Polaka nic się nie zmienia. Szanowni Państwo, nie da się wyleczyć problemu konstytucyjnego zwykłą ustawą. To jest podstawowy problem zaszyty w samym pomyśle tego, żeby w takim trybie, jak obecnie to robimy, próbować ten kryzys konstytucyjny, który mamy, rozwiązać. Sama ustawa nie wystarczy do tego, żeby, żeby Trybunał Konstytucyjny naprawić. Potrzebna jest nowelizacja konstytucyjna, potrzebny jest reset konstytucyjny, a już szczególnie nieskuteczna jest ta metoda, którą próbuje obecnie przyjąć koalicja rządząca, to znaczy rozwiązywanie problemu konstytucyjnego poprzez ustawowe, jednostronne narzucenie zmiany takiej, jaka podoba się tylko i wyłącznie koalicji rządzącej. To doprowadzi do tego, że zamiast Trybunału Konstytucyjnego, który jest uznawany za e, dobrze działający wyłącznie przez polityków PiSu, będziemy mieli sytuację, w której za dobrze działający ten Trybunał będą uważać wyłącznie politycy koalicji rządzącej, a wyroki Trybunału Konstytucyjnego będą tak samo delegitymowane, tak samo uważane za wątpliwe i prawnie niepewne, jak to się dzieje w tej chwili z wyrokami obecnego Trybunału Konstytucyjnego. Ustawy przedstawione przez koalicję rządzącą roją się od rozwiązań wątpliwych konstytucyjnie albo wprost niekonstytucyjnych. No i najbardziej oczywistym przykładem jest oczywiście artykuł dziewiąty, który w drodze ustawy unieważnia wyroki Trybunału Konstytucyjnego wydane w ciągu ostatnich ośmiu lat. Szanowni Państwo, Wysoki Sejmie, Pani Marszałek, Sejm nie ma konstytucyjnego uprawnienia do rozstrzygania o ważności lub nieważności wyroków Trybunału Konstytucyjnego. Po prostu nie ma takiej kompetencji, nie jest to żadnym elementem naszego, naszego systemu prawnego. Mogą się oczywiście podnieść głosy, że Sejm tutaj o niczym nie rozstrzyga, tylko Sejm miałby za, za pomocą tej ustawy stwierdzić, że jakieś wyroki po prostu nie istnieją, były od początku nieważne. I to jest jakaś logika, tylko że ta logika nie znajduje potwierdzenia w treści samej ustawy, dlatego że w artykule następnym, w artykule dziesiątym, chcecie Państwo, żeby Sejm stwierdził, że jednak niektóre z orzeczeń wydanych z udziałem tych tak zwanych sędziów dublerów są jednak ważne i są jednak wiążące.
Nie da się w ten sposób, nie można w ten sposób stanowić prawa. Nie można stwierdzać, że Sejm, który nie ma na mocy konstytucji prawa do rozstrzygania o ważności wyroków Trybunału Konstytucyjnego, teraz sobie o tym orzeknie i stwierdzi, że w artykule dziewiątym, że te wyroki, które wam się nie podobają, to są nieważne, a w artykule dziesiątym stwierdzi, że te, które wam się podobają, które z jakichś tam względów chcecie utrzymać w mocy, a to już są ważne i to nie szkodzi, że były podejmowane z udziałem sędziów dublerów, których w ogóle nie uważacie za sędziów Trybunału Konstytucyjnego. W tym nie ma elementarnej logiki. To nie jest praworządność, to jest robienie tego samego, co robił PiS. Stosowanie podejścia, że skoro macie większość, to każdą głupotę, każdą bzdurę możecie w formie ustawowej przepchnąć przez Sejm i to będzie musiało stać się obowiązującym prawem. To, co robicie, robicie wbrew, wbrew konstytucji. Próbujecie wprowadzać niekonstytucyjne przepisy. Po ośmiu latach krzyczenia, że to PiS łamał konstytucję, po ośmiu latach krzyczenia, że trzeba przywrócić rządy konstytucji. I mieliście rację, tak? PiS w wielu miejscach łamał konstytucję, natomiast wy w tej chwili robić, chcecie robić dokładnie to samo. I chyba już nawet, e, chyba już nawet przestajecie sami przed sobą udawać, że tę konstytucję szanujecie. Dlatego, że kiedy popatrzymy na spór o ochronę życia, to odrzucacie już nie tylko orzeczenie z dwa tysiące dwudziestego roku, którego ważność e, kwestionujecie, ale też orzeczenie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, które jasno mówiło, że aborcja na życzenie jest w Polsce niekonstytucyjna, które jasno pod, pod przewodnictwem tego samego profesora Zolla, na którego powoływał się przed chwilą pan przewodniczący Ślis jako autorytet konstytucyjny. Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że ochrona życia wyklucza możliwość wprowadzenia w polskim prawie aborcji na życzenie, a przecież wy sami właśnie takie projekty seryjnie w tej chwili, jak karabin maszynowy, składacie kolejne projekty wprowadzające właśnie aborcję na życzenie, czy jako legalną, czy jako po prostu niekaralną. Szanowni Państwo, jeszcze raz. Narzucenie swojego stanowiska w drodze jednostronnej ustawy to nie jest niczyja wygrana w bitwie o Trybunał Konstytucyjny, nie jest niczyja wygrana w walce o polski porządek prawny. To jest tylko przedłużenie wojny polsko-polskiej, zamiana Trybunału Pisowskiego na Trybunał Platformerski. Rozwiązaniem, którego potrzebujemy, jest reset konstytucyjny. Jest to, żeby wszystkie partie porozumiały się w ramach ponadpartyjnego, ponadpartyjnej zgody i wypracowały takie rozwiązanie, taki kompromis konstytucyjny, przy którym będziemy mogli powołać Trybunał Konstytucyjny na nowo i rzeczywiście rozwiązać ten dręczący Polskę problem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i zapraszam pana posła Witolda Tumanowicza, Konfederacja.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Czy Platforma złamała konstytucję, powołując pięciu sędziów Trybunału Konstytucyjnego w dwa tysiące piętnastym roku? Tak, złamała. Czy PiS złamał konstytucję, powołując później też pięciu sędziów, z czego trzech wy nazwaliście sędziami dublerami? Tak, też złamaliście. To są fakty, których nie można zanegować. Chociaż oczywiście wspólnie się do tego nie przyznacie. Te działania podważyły zaufanie do Trybunału Konstytucyjnego, jest zarzewiem konfliktu P O PiS już od lat. Jednak to, co widzimy teraz, to nie naprawa, a rytualna wymiana koszulek. Teraz to ta strona sali będzie nosić koszulki niczym Wałęsa z konstytucją. A ta strona będzie krzyczeć, że w sumie wygrała wybory, ma większość sejmową, więc właściwie mogą robić wszystko. No ale nie, nie możecie robić wszystkiego. Zamiast skutecznie reformować system, skupiacie się na walkach politycznych, które niszczą nasz wymiar sprawiedliwości. W wojnie między PiS a Platformą cierpią zwykli obywatele, niepewność prawa prowadzi do chaosu, a w skrajnych przypadkach do bezkarności przestępców yy, i wypuszczania ich z aresztów. Taki stan rzeczy jest niedopuszczalny i groźny dla każdego z nas. Jesteście jak kapitanowie sądowego Titanica. Zamiast naprawiać dziury w kadłubie, walczycie między sobą o ster. Tymczasem woda wlewa się do środka, a pasażerowie Polacy toną w morzu niepewności prawnej. Konfederacja widzi rozwiązanie w resecie konstytucyjnym oraz prawdziwej reformie sądownictwa. Ale by to osiągnąć, obie strony konfliktu, zarówno PiS, jak i Platforma, musiałyby się cofnąć o kilka kroków wstecz. Oczywiście wiemy, że tego nie zrobicie. Musimy wszyscy zrozumieć, że gra polityczna nie może odbywać się kosztem obywateli i ich podstawowych praw. Potrzebujemy sądownictwa, które będzie działać jak dobrze naoliwiona maszyna. Polska i Polacy potrzebują stabilności, pewności prawa i zaufania do konstytucyjnych instytucji oraz ich wyroków i orzeczeń w taki sposób, żeby nie były kwestionowane zarówno przez tą, ani przez tą stronę sali. Potrzebujemy systemu sądownictwa, który będzie działał sprawnie i sprawiedliwie, bez względu na to, kto jest u władzy. Nasza wspólna troska, naszą wspólną troską powinno być dobro Polsko, Polski i jej obywateli, a nie partykularne interesy polityczne. Tylko wtedy będziemy mogli przywrócić zaufanie do naszego państwa i jego instytucji. Dziękuję.
Konfederacja, wolność i niepodległość.